Chciałem życzyć wszystkim przede wszystkim zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie wszystkim niosło nadzieję i myślę, że nam też taką dobrą nadzieję na przyszły rok to właśnie niesie. Ta nadzieja przerodziła się już po narodzeniu Pana Boga w pewność i w takie stuprocentowe przekonanie, że wszystko będzie dobrze. I myślę, że ten przyszły rok to będzie dobry rok dla ruchu, dlatego życzę wszystkim jeszcze raz zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Ten rok, który się kończy, to był bardzo trudny rok dla ruchu, dla miasta. Mam nadzieję, że przyszły rok to będzie rok, który przyniesie wraz z wiosną nowe siły wśród piłkarzy, nowe wyzwania infrastrukturalne w mieście, że ten rok będzie rokiem, przyszły rok będzie rokiem przełomowym na każdym polu sportowym w Chorzowie. W związku z czym życzę tego sobie, życzę tego Państwu i wszystkim mieszkańcom naszego miasta, by przyszłoroczne wydarzenia, wyzwania, żebyśmy potrafili temu sprostać, żebyśmy potrafili sprostać legendzie Ruchu Chorzów. Bardzo dziękuję.
Mili moi, witamy na corocznym spotkaniu wigilijnym. Jak wiadomo, zawsze przed świętami Bożego Narodzenia spotyka się ta nasza niebieska rodzina. Powiem tak, no podsumowując szybciutko to, co działo się w ciągu ostatniego roku, jest o czym rozmawiać. Oprócz tych wszystkich tematów świątecznych, pierwsza część roku w kolorze niebieskim, druga nieco mniej. No zobaczymy, co mają do powiedzenia na temat Wigilii, na temat poczynań sportowych i najbliższej przyszłości Ruchu Chorzów nasi rozmówcy. Jest z nami Mariusz Śrutwa, żyjąca legenda poniekąd chorzowskiego ruchu, słynny napastnik grający z numerem 10. Panie Mariuszu, Wigilia Niebieskich, wiadomo, to już jest poniekąd tradycja wieloletnia. Jak to wyglądało za czasów, kiedy pan był piłkarzem, jak teraz to wygląda, czy są jakieś różnice?
No tak, rzeczywiście, to już kolejna Wigilia, tradycja niebieskich, moja też, no już trudno mi zliczyć, na pewno powyżej 10, może nawet więcej. Były różne, było mniej ludzi, było więcej ludzi, była Wigilia w tej kawiarni, była w innym miejscu. Pamiętam taką, którą organizowaliśmy z kibicami, bo zarząd zakazał, też była w historii całkiem niedawno i wtedy było chyba najwięcej ludzi, więc to też o czym świadczy. Natomiast na tej Wigilii zawsze jest jedno, fajna atmosfera, sympatyczni ludzie i prawdziwi przyjaciele niebieskich.
Że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają.
Miło jest się spotkać tutaj no, z byłymi zawodnikami, trenerami, którzy gdzieś tam się przewijają zawsze w ruchu, z trenerem Lorenzem, który przecież tutaj mnie prowadził jako właśnie 12 lat temu jako trener pierwszej drużyny, z Maćkiem Mizią przecież grałem 12 lat temu w jednym zespole, z Mariuszem Śrutwą. Także no, to są takie jakby relacje z boiska, które dzięki właśnie takim spotkaniom, dzięki Wigilii no, przetrwają, tak? Bo ciężko jest, każdy ma swoje sprawy, gdzieś tam mieszkamy w różnych, no nie każdy, ja mieszkam w Krakowie na przykład, tak? Także fajnie się spotkać po prostu po latach.
No to w takim razie czego można w imieniu kibiców, w imieniu redakcji życzyć prezesowi na najbliższy rok i na najbliższe święta Bożego Narodzenia?
Takich tradycyjnych rzeczy, zdrowia i wytrwałości.
Mnie przede wszystkim zdrowia, zdrowia, cierpliwości, wytrwałości w tym, co robimy. Myślę, że to dotyczy całego sztabu trenerskiego. No a ja chciałbym wszystkim kibicom życzyć zdrowych, wesołych świąt również, aby byli z drużyną i na dobre, i na złe, bo nie zawsze wszystko nam wychodzi. Czasami uda się nam zagrać dobre spotkanie, a niestety wynik jest niezbyt satysfakcjonujący. Także serdecznie wszystkich pozdrawiam i życzę szczęśliwego nowego roku.